Hej, siemka, siemanko widzowie, witam was neTse z tej strony, witam was na drugim odcinku z Życia Gangstera. U mnie w ogóle jest, widzowie, skroń. I co on tutaj odpieprza? Ty, co to odpieprzasz mi w chacie, co?
Cio. Mam dla ciebie kilka broni, tylko nikomu masz ich nie pokazywać i masz ich nie używać. Tu masz AK, shotguna i chyba M4.
No. O kurde.
I masz tego Glocka ulepszonego.
Dobra, dzięki, schowam go do kieszeni. Znaczy bardziej to w pas, bo tylko z Glockiem chodzę w sumie po mieście teraz.
Dobra.
<coughs> No.
To ja lecę.
Ty, jeszcze sprawa jest.
Jaka?
Bo ja mam tylko tysiaka. Uwaga widzowie, cyk, 1500 schodzi tam z konta, bo za czynsz. Mam tylko tysiaka. A paliwo muszę chyba... Jak jeszcze robię brudną robotę dla ciebie, to chyba muszę płacić za paliwo, co?
Ja ci mogę przelać troszkę.
No to troszkę musisz mi przelać, no.
Masz tu 2000, przelałem ci na bliko.
Dobra, no to widzowie mamy już 3000.
Ja lecę.
No to cześć.
Do widzenia.
Tragedia, widzowie, tragedia. Ja idę sobie, kurde, usiąść normalnie, po prostu. Ogólnie widzę, myślałem, żeby do Mary zadzwonić, ale zadzwonimy chyba... Kto to kurde?
Dzień dobry.
Kim ty jesteś? Ty wynoś mi się z Hawiry, gościu.
Ja jestem pająkiem.
Wynoś mi się z Hawiry, bo masz kulkę w łeb.
Myślisz, ja się boję?
Wynoś się mi z Hawiry.
Nie.
Dobra, no to ja wychodzę. Ja wychodzę. Weź idź stąd.
Co ty się myślisz? Będziesz piszkował?
A, Ty głupia. Spierdzielaj stąd, kim ty jesteś?
Ja jestem pająkiem, może o mnie słyszałeś, którym ci może mówił.
Hehe, a może mówię, może nie. Ej, a uczyłeś się biologii?
Nie, nie jestem za dobry.
A wiesz, że jeden strzał w klatkę w serce i ciebie nie ma?
Mhm. Tak, na pewno.
A udowodnić ci?
To dawaj.
Widzowie, nie wiem, czy mogę... Kurde, nigdy... Alex nigdy nie strzelał z broni, znaczy no tak...
Dawaj, dawaj. Śmiało. Co, psychika ci szczeniaku nie pozwala?
Widzowie, no nie wiem. A dobra, pieprzyć cię. Co?
Co ty się myślałeś, małolacie?
Czemu ty żyjesz? Kim ty kurde jesteś?
Jestem pająkiem i moje ciało to jest specjalnej nanotechnologii.
Kim ty jesteś? Nanotechnologia?
Tak.
Z kim ty jest? A weź odejdź ode mnie, potwór. Z kim ty jesteś ty?
Noro.
A, kurwa, jaką mam parę w ręku. Co to jest, kurwa, nanotechnologia?
Ja pier... Ja nie, dobra, ja nie wiem, co się, ja nie, coś tu się dzieje, nie? Dzwonię do, kurde, do Mary, bo miałem dzwonić jak tam u niej w ogóle, ale zaraz tu wyjaśnimy jeszcze, co to jest nanotechnologia. Czekaj, czy odbierze.
No halo?
Siemka, jak tam cię?
Czy no wiesz, miała być taka niespodzianka, bo ogólnie miałam zjechać dzisiaj, tylko że jednak zjeżdżam tak bardziej jutro o 14:15, bo mamy nieproszonego gościa na linii samolotu i on jest od jakiegoś chyba tam pająka, czy jakoś tak na niego gadają.
Jakiś chłopak od pająka?
No coś takiego.
Aha, to, no nie wiem, coś będziesz jutro?
No tak, 14:15.
Okej, tak będziesz, to najpierw, bo ja muszę lecieć.
No dobra.
Hejo.
Nara.
Od pająka, ja... Gdzie jest, kurde, Leo? Nie wiem, dobra, widzowie, ja idę po auto na parking i lecimy w miasto. Wysłałem widzowie wiadomość Leo, żebyśmy... O halo? Czekaj, na głośnik przełączę.
Halo?
No, halo, halo.
Siema, gdzie jesteś?
Siema, mordo. Jadę w tym momencie... Jestem tutaj, wiesz, przy tym basenie. Tym na dachu.
To czekaj tam, ja już biegnę.
Dobra, to czekam. Siemka.
Nara.
No to tutaj sobie poczekamy, widzę na niego. Ej, właśnie, właśnie widzę. Dzwonimy do Skroń. Czekaj, czy odbierze?
Halo?
Skroń.
No.
Co to jest nanotechnologia?
No, technologia to jest, że jak jakiś gość pójdzie do... Nie wiem, jak to można nazwać, do eksperyment, tak, wiesz jakiego?
No, czyli na przykład to jest eksperyment jakiegoś, nie wiem, doktorka?
No, do naukowcy i naukowca może go zrobić takiego ala robotem.
Aha, czyli on jest niezniszczalny.
No, można tak powiedzieć.
Aha, to nieźle. Już ci otwieram. Dobra, dobra, dzięki, cześć.
Bóg nie przyjdzie, nara.
Tak, musimy się potem spotkać jeszcze, tak, bo mam robotę dzisiaj do wykonania.
Dobra, nara.
Cześć. Cześć, Leo.
Siema.
Co tam, mordo?
Dobrze, a u ciebie?
Dobrze, wiesz, wszystko git. Mary jutro zjeżdża.
O, to git.
No, można będzie gdzieś wyjść jutro, nie? Będzie nas trzech, może jeszcze, kurde.
No.
Ty, w sumie, co na to, jak pamiętasz, jak za dawnych czasów jeszcze w szkole podstawowej gnębiliśmy takiego Maxa?
No, pamiętam.
A co jakby z nim wyjść jutro i go pognębić znowu, tak wiesz?
Ja nie wiem, czy jutro będę mógł wyjść, bo ja idę do pracy się robić.
I jo, do roboty chodzisz?
No.
A ty masz Glocka? Miałeś licencję robić.
No mam.
I co, masz już zrobioną?
Mam.
Jo, a strzelałeś z niego do kogoś?
No. Raz strzelałem. Dodatek małolat się do mnie przypruł.
Ej, mordo.
No.
Bo ty idziesz na policję, no nie? Chciałeś tak podrabiać sobie na policji. Jako taki niby policjant, ale pomagasz z przestępcom, prawda?
No.
I co ty na to, byś ty poszedł na tą policję?
Ale jednak pomagałbyś mi z tymi ludźmi, co ja pracuję.
Nie wiem, bo dzisiaj dzwoniłem i na razie są miejsca zajęte.
Kurde. Oj, oj, oj. Dobra, ja wiesz co? Nie wiem, gdzie ty lecisz teraz?
No ja chyba do chaty.
No to cię wysadzę, bo ja mam spotkanie dzisiaj ze Skroniem na lotnisku.
Dobra. Nara.
Widzowie, a my lecimy na lotnisko do Skronia. Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj niedaleko. Potem jeszcze zadzwonię do Mary, może Mary będzie wiedziała, skąd taką amunicję ogarnąć mniej więcej, który to teraz garaż. Ostatni. No i stoi. No, ja jestem.
Zostawiaj te auto i idziemy po furgonetkę.
Na tyły?
Tak.
Ale co ja tam będę musiał zrobić? Zabić człowieka?
Zabić i go przywieźć tutaj.
No okej, a jakieś stroje, może maska, coś?
Ja ci dam za chwilę.
Na pewno?
Na pewno.
No to dawaj. Dobra, no mam tą maskę, ta maska to jakaś najlepsza, to nie jest ci powiem. Ty.
No idei nie mam. Chyba się stąd jakieś...
Aha. A czemu? A kiedy mi pokażesz swoją twarz i kim tak naprawdę jesteś?
Jeszcze to musisz chwilę przetrwać.
Aha.
Jak będzie na
Dobra, ja mam go załatwić i ci go przywieźć?
Tak.
Dobra, zaraz niedługo będę tak to.
Dobra.
Dobra, podjeżdżamy, widzowie. Tak, co ja mam zrobić? Ja nie wiem, dobra. On wchodzi na górę, wchodzi. To my bierzemy, widzę, broń. Niech on wejdzie na tą górę. Dobra, albo nie stoi, nie stoi, nie stoi, nie stoi. Dobra, dobra, widzowie. Teraz albo nigdy nie, widzowie.
Czekamy na typka, żeby go zabić.
Stój się, nie ruszaj.
Kim ty jesteś?
Odłóż broń. I do furgonetki za mną, raz.
Dobra.
Bujaj się.
Uspokój się, gościu.
Dobra, milcz, bujaj się do furgonetki do tyłu, na tyły, raz.
Uspokój się, szczeniaku.
Haha, bujaj się raz.
Nie będziesz mi zaszkodziła.
Wsiadaj, nie marudź.
Wejdę kiedy chcę.
Siedzi, siedzi. Dobra, imię i nazwisko.
Filip.
Dobra, ksywka jakąś masz?
Czaszka.
Czaszka. Dobra. A, właśnie, jeszcze jedno. Wyłaź z tego auta, kurde mać.
Bo co?
No bo zaraz dostaniesz kulkę w głowę i będzie jajco. <laughs> Dobra, ty. Chowaj to, kurde, pukawkę, ty. Pod auto. Dla kogo robisz?
Wiecie coś? Dla kogoś.
Dla kogo robisz?
Dla kogoś.
No dla kogo? Pytam się dla kogo.
No mogę tylko ksywkę podać.
No to strzał w nogę.
Ale i tak go... Au! Gościu!
Dla kogo robisz?
Nie wiem, czy znasz, ale znam tego pająka.
Może znam, może nie.
Dave Kowalski.
Dave Kowalski? I dla niego robisz?
No. Jakiś problem masz? Czy mam ci go wyjaśnić?
No to wyjaśnij.
Tylko że na miejsce dojedziesz martwy. No co, strzelisz we mnie?
A mam?
A strzel. Zabij mnie od razu. No zabij mnie. Dawaj, taki chojrak jesteś? No co, boisz się? A ty. Wiesz co? Jedziesz, jedziesz do auta.
Ła, gościu, ma jakiś bandaż?
Do auta, weź, dobra.
Zamknij ja.
Zamknij dupę, ty psie, dojedziemy. Widzowie, halo.
O, to ja skroń.
No.
Jednak spotkamy się na latarni.
No wiem, przecież przeczytałem wiadomość przy klasie. Dobra, znaczy no, sorry.
Dobra, mam nadzieję. Dobra.
Jak te auto to jedzie, by chciało, nie mogło.
Dawaj, bujaj się.
Zamknij, no i ma, nie, gościu. Dobra, ty jak tam, Filip masz ta?
Ja już głodny jestem.
No Boże, na McDonalda chcesz?
A dasz?
Ty, kulkę w łeb jak chcę.
Dawaj, bo już nudy, nudy.
Dobra, milcz.
Będę się postrzelał.
No to zaraz się postrzelam, wyłaź z tego auta. Widzę, sięgamy zapasa Glocka. No wiesz, niestety.
Ale powiem jedno, fajne masz to autko.
<coughs> Złaź.
Poskakać? Dobra.
Złaź. To było ostrzegawcze, drugi będzie w głowę, złaź.
Dobra.
Powiem tak.
Nawet na pięści się nie umiesz bić.
Powiem tylko jedną rzecz, dobrze? Powiem tylko jedną rzecz.
No.
Może nie wiesz, kim jestem. Może nie mam za dużej rangi w tym mieście, ale mogę ci obiecać. Obiecuję ci na wszystko, co zechcesz, że za rok, może dwa, może pół roku usłyszysz nazwisko Defil jako jeden z najgroźniejszych gangsterów tego miasta, rozumiesz to? Te Los Santos będzie rozniesione przez Alexa Defila, rozumiesz to?
Mhm. Ta, potem ty będziesz rozwalony i będziesz płakał na kolanach i przepraszał.
Milcz.
Ała, gościu!
Masz już cztery...
Powaliło cię!
Milcz, naprawdę, masz już cztery dziurki. Chcesz jeszcze piątą?
A ty chcesz na łeb?
Lamusie denty.
Ła, gościu!
No, paraliż senny. No widzisz?
Nie ma, nie.
Siadaj.
Bo co?
Siadaj.
Zamknij się. Dobra, bo ja chwilę żyłka ci pęknie.
Nie no, widzowie, denerwuje mnie ten gościu, naprawdę.
<laughs> A,
Jakbym mógł, to już bym go zabił po prostu, widzowie, nie? Ale nie mogę, bo czekamy na przecież... Albo dobra.
lamuś, boi się.
Niech tylko Skroń odbierze.
Psychiatryka wyszłeś.
Zamknij ryj. Halo, Skroń?
Halo?
Co ty chcesz od niego wiedzieć?
Wszystko, ile ma lat, gdzie mieszka, dla kogo pracuje.
A potem co z nim zrobi? Zabić?
No może zabić.
Dobra, cześć. Widzowie, ogólnie Alex już ma wywalone w tego Skronia. On do niego gada jak do kolegi, nie? Dobra, gdzie mieszkasz?
Gdzieś na pewno.
Bujaj się, gdzie mieszkasz.
No gdzieś na pewno. W Los Santos.
No co ty nie powiesz, przeklasie? Ulica, numer drzwi, bujaj, raz.
Wiesz jak ciom. Jakiś ten taki...
Obok policjanta dom policji.
No wiem, no.
To tam, gościu.
Z kim mieszkasz?
Króla, kurde.
Na Królewskiej, wiem, ale gdzie mieszkasz?
Królewska 28.
Z kim mieszkasz bardziej?
A z kim?
Bujaj dupę.
Z nikim, tylko z gangiem.
Z gangiem. W jakim gangu jesteś?
No mówiłem. Gangiem pająka. Balas. Tylko balasie.
Ty jesteś balasem? Nie, no te...
No, a jak problem?
Ja pier... Nie, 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 nie.
No.
Jeszcze...
Idę do psychiatryka.
Widzowie, jeszcze mam balasa. No po prostu nie mogę. Ja robię dla familii, a mam tu balasa. Jeszcze rozniosę go.
Ostatnio gała twój szef robił.
Milcz.
Ła, gościu! Dawaj ten plaster, bo ci na chwilę nie wiem, co ci zrobię.
Dam ci plaster, dam ci. Proszę. Masz tu plecaka, apteczkę, trzymaj.
Dzięki.
Nie patrzę na ta apteczka, widzę, jak będzie.
Halo? Pająk, gdzie jesteś? Jak kupasz, to kup mi coś, bo ja głodny.
Lodus.
Ała!
No to mamy trupa.
Halo? Halo? Filip! Czaszka, halo!
Ty.
Halo!
Radio, on ma radio.
Halo, Filip! Kto tam jest?
Nie, wyłączę je, widzowie. Dobra, wyłączone.
Filip.
Dzwonię do Skorpiona, ty. Teraz to widzę jeden, dobra, do Skronia. Halo?
Halo?
Nie żyje.
Mam nadzieję.
Wiem, gdzie mieszka, wyślę ci wszystko SMS-em, dla kogo robi, wiem, że jest balasem.
Oj.
Był... Mi się wydaje, że to jest lewa.
A ma jakiś tam pociuch lub jakiś mikrofon?
Miał radio.
To weź go i do mnie przynieś.
Dobra, mam wrażenie, że to jakaś lewa ręka OG.
No dobra. To się spotkajmy u ciebie w domu.
Dobra, to ja mam go brać? Nie, zostawię go chyba tu.
Dobra, zostaw go.
Dobra, będę zaraz. Tą furgonetką, widzowie, lecimy na chatę. Widzimy się w domu. Dobra, widzowie, nie wiem, co z tym autem. Tu te auto zostawimy, to nie jest moje, tylko kurde tego Skronia, czy jak on tam miał, więc ja nie wiem. Idę do domu, widzimy się. Widzowie, w ogóle z czasem musimy jeszcze zmienić chatę.
I góra i górą się ma.
Góra z górą się nie ma.
Się nie zjedzie, aż człowiek.
Nie, góra z górą się nie ma, a to co mi na chatę wchodzisz ty?
Pomogę.
Znaczy no, ten, sorry, zapomniałem, z kim ja gadam.
Nie będę rozkazywał.
A jak będę?
Czy chcesz się rozginąć tak łatwo? Jeszcze parę lat.
Wiesz, nie wiem, kim jesteś. Dla mnie to może być totalnie najgorszym gównem tego miasta, bo nie wiem, kim jesteś tak naprawdę, wiesz?
Parę lat jeszcze przed tobą nas. Nie wiadomo, czy ci może rok zostać za chwilę.
Wiem tylko... Wiem... Aha. Wiem tylko tyle, że jesteś z familii, jesteś jakimś wielkim, postawionym członkiem, kurde, mafii.
Dobra. Powiedz mi teraz wszystko.
No to mieszka tam na Królewskiej.
Oni. Ja się
Mieszka sam, jest balasem, około prawdopodobnie lewą ręką.
Na pewno sam? Nie mówię ci nic.
No powiedział, że sam, ale potem powiedział, że z gangiem, więc z balasami mieszka. I oni mieszkają dokładnie na Grove Street 6. On, ogólnie jego mieszkanie jest na Królewskiej 24, a balasy przesiadują na Grove Street 4.
To jutro. Jak chcesz, to możemy dzisiaj do niego na chałupę wbić. Pająk do mnie pisał, że on jedzie gdzieś z gangiem, tylko ten Filip jakoś tam zostaje.
Wiesz co, szczerze, wolałbym jutro, poprosiłbym może Leo, to byśmy w dwójkę pojechali.
Nie, bo Filip nie żyje przecież. To jakiś tam chłopak zostaje i z nim, nie wiem kto to jest. To możemy wbić do niego.
Może prawa ręka. Nie wiem, wiem tylko tyle, że jutro będzie Leo, bo Leo teraz jest w robocie, to może z Leo jutro pojadę, co?
Dobra.
Tylko że ich tam będzie pewnie paru, co?
W sumie nie wiem, jak coś to się przekona. Tam będzie dwóch głównych mafioza i ich nie możemy zabić.
Jak? No dobra, nie wiem.
A po pierwsze musimy uważać, bo tam obok tego domu jest psiarnia.
No to ja ciekawe. Dobra, ja idę spać. Nie wiem.
Dobra.
Idź, idź, weź to auto, weź, nie wiem.
Nara. Dobranoc.
Dobranoc. O, a ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Trzymam was do kolejnych odcinków. Hej, siemanko, cześć, mam nadzieję, że wam się podobał. 100 subów live z tej serii. Hejo!